Witaj, sir. Oferuję swoje usługi w zamian za złoto.
To dobrze. Niech ziemia Gorna ma z ciebie jakiś użytek.
Co mam zrobić?
Kilka osób ma problem z zaakceptowaniem władzy Gorna w tym regionie. Chcę, abyś ich zabił.
Nie posuwacie się zbyt daleko?
Nie, oni nie chcą poddać się jakiejkolwiek formie przywództwa. Twierdzą, że nikt, ani Gorn, ani Thorus, ani Lee, nie nadają się do rządzenia.
W takim razie zasługują na śmierć. Myrtana potrzebuje władcy.
Cieszę się, że to rozumiesz.
Gdzie ich znajdę?
W jaskini na przylądku Dun. Bądź ostrożny.
Dobrze, ruszam w drogę. E, cóż, widocznie się pomyliłem. Życzę miłego dnia.
Kim jesteś?
Jestem tu, by wysłać was na tamten świat.
Chcesz to zrobić tylko dlatego, że nie uznajemy Gorna za naszego władcę? Dlatego, że chcemy kroczyć własną ścieżką?
Przykro mi, ale już przyjąłem to zadanie. Poza tym Weingart sowicie mnie wynagrodzi za wykonanie tego zlecenia.
Myrtana, kraina morderców. Bo jak inaczej określić to, czym stali się wojownicy? Może zdołam cię jakoś przekonać, żebyś nas nie zabijał.
Jak chcesz to zrobić?
Zapłacę ci więcej niż Weingart.
Rozumiem. Dobrze, zgoda.
Ale będziesz musiał coś dla nas zrobić.
Mianowicie?
Odkąd się tutaj znaleźliśmy, nie mamy pracy. Wiedz, że przekazujemy ci całe nasze złoto. Pomożesz nam znaleźć jakieś zatrudnienie, żebyśmy mogli znowu żyć jak normalni ludzie?
Dobrze. Będę o was pamiętał. Broń się, Weingart! Przyszedłem cię zabić!
Ty zdrajco! Twoje serce jest równie szpetne, co twoja gęba. Zarżnę cię, zanim zdołasz choćby drasnąć moją piękną twarz.
Tylko poczekaj, chu... Pokazałeś mu. Skradasz się jak jakiś złodziej.
Nie żyję.
Dobra robota.
Może zdołam cię jakoś przekonać, żebyś nas nie zabijał.
Zabiłem tych ludzi.
Wspaniale! Powietrze od razu stało się świeższe. Ach.
Poproszę moje złoto.
Oczywiście. Proszę bardzo. Mam nadzieję, że dobrze się sprawujesz jako poddany Gorna.